Nadżerka jest to zmiana nabłonka na szyjce macicy. Rozpoznaje to ginekolog podczas badania ginekologicznego wziernikiem. E, oczywiście powinna być zrobiona cytologia. Przy prawidłowej mm, cytologii em, przyczyny nadżerki mamy hormonalna, infekcyjna albo idiopatyczna. Dostosujemy leczenie do sytuacji, którą mamy u pacjentki. Jeżeli to jest sytuacja, w której mamy infekcję, oczywiście leczymy. Jeżeli to mamy przyczynę hormonalną, podajemy hormony. Jeżeli idiopatyczną i to pacjentce nie przeszkadza przy dobrym wyniku cytologii, obserwujemy i robimy kontrolną cytologię co rok. Hymenoplastyka jest zabiegiem rekonstrukcji błony śluzowej lub też naprawczej. Tej, tej, naprawiamy tą błonę. Powinna być poprzedzona wizytą, przy której eliminujemy infekcję w pochwie i bardzo ważnym jest później okres rekonwalescencji, który obejmuje około dziesięciu dni. Wówczas rekomendujemy brak współżycia i zachowa-, niechodzenie na basen, również zwiększoną higienę krocza. Jest to labioplastyka, obecnie coraz bardziej popularny zabieg intymnej medycyny estetycznej. Jest to zabieg małej, małej operacji, ale oczywiście wymaga konsultacji i doprecyzowania z pacjentką oczekiwań, bo każda z nas ma inną budowę błony warg sromowych, mniejszych i większych i oczekiwania pacjentki powinny być tutaj brane pod uwagę i lekarz powinien dostosować technikę operacji, zakres operacji do oczekiwań pacjentki. Suchość pochwy jest powszechną dolegliwością kobiet w okresie okołomenopauzalnym lub też pomenopauzalnym. Dzisiejsze techniki medycyny estetycznej bardzo pomagają kobietom w eliminacji tych objawów. Bardzo dobrym sposobem są sesje laseroterapii. W dzisiejszej dobie medycyny również świetnym tematem są zabiegi radiofrekwencji mikroablacyjnej. Mówi się dzisiaj, że połączenie lasera plus radiofrekwencja daje najlepsze efekty. Jesteśmy w stanie w klinice Państwu takie systemy zaproponować.
Tak, jak najbardziej. Powiększamy obszar punktu G w naszej klinice. Jednakże wiadomym jest, że nie doprecyzowano medycznie, gdzie ten punkt istnieje. Tutaj na pewno trzeba zindywidualizować z pacjentką sposób i obszar, który, w którym możemy podać substancje, które powiększą ten punkt G. Dzisiejsza medycyna dostarcza bardzo dużo możliwości poprzez zastosowanie laseru w celu rewitalizacji pochwy, poprzez radiofrekwencję, tudzież podawanie klasu, kwasu hialuronowego do pochwy lub też bardzo dobre efekty uzyskujemy, podając autoimmunologiczny przeszczep osacza, osocza bogatokomórkowego podskórnie do ścian pochwy. Proponujemy Państwu laser, który jest już od lat obecny, radiofrekwencję mikroablacyjną plus kwasy hialuronowe i osocze bogatopłytkowe. Poprawimy komfort życia i na pewno libido u wielu pacjentek wzrośnie. Absolutnie nie. Radiofrekwencja jest jedną z pierwszych, z lepszych metod, którym, którym możemy zaoferować w, z objawami rozluźnienia ścian pochwy. Wspomożemy się kwasem hialuronowym i osoczem i efekty u wielu pacjentek są bardzo, bardzo zadowalające. Bardzo dużo pacjentek w obecnej dobie ma niską rezerwę jajnikową, nie mogąc tym samym mieć dzieci ze własnych komórek jajowych. W Zięba Clinic zapraszamy pacjentki, które chciałyby oddać swoje komórki jajowe i pomóc tym samym pacjentkom, które nie mogą mieć dzieci z własnych komórek jajowych. Pacjentki, które chciałyby oddać komórki jajowe w naszej klinice, przychodzą, wypełniają formularz. Zapraszamy na wizytę kwalifikacyjną z lekarzem prowadzącym. Mają taki komfort, że zawsze mają jednego doktora, który prowadzi od początku procedury do końca, czyli nie mają dyskomfortu zmiany doktorów podczas wizyty. To jest bardzo ważna zasada w naszej klinice. Pacjentka jest przebadana, ma wszystkie wykonywane procedury zgodnie z kartą niepłodnościową, czyli wszystkie choroby infekcyjne plus kariotyp, kwalifikowana do zabiegu i jest dokonywany zabieg punkcji i pobrania oocytów.